Witamy serdecznie, kolejne planszówki online. Ja jestem Gandalf i dzisiaj opowiemy Wam o grze Nations the Dice Game.
Ja jestem Baralek.
Jest to gra kościana bazująca na grze, która w Polsce była dosyć znana, czyli Wojna Narodów. Jest to gra bazująca generalnie na tej świecie, można powiedzieć, na tej tematyce, natomiast jest to w formie wersji kościanej, więc postanowiliśmy nagrać o tym materiał. O co chodzi w grze Nations the Dice Game?
Tak, jest to taka klasyczna y, gra cywilizacyjna, znaczy w sumie podstawka jest klasyczną grą cywilizacyjną, bo, bo, bo tutaj jest troszeczkę y, te kości jakby troszeczkę zmieniają, ale no, rozwijamy swoje cywilizacje po prostu. Y, I jak to w grze cywilizacyjnej bywa, będziemy zdobywać liderów, będziemy budować cuda, będziemy y, budować różne budynki, zwiększać sobie y, a, swoją armię albo na przykład swoją kulturę i tak dalej, i tak dalej. A mechanicznie rzucamy kostkami i jest wielki chaos.
I, <laughs> I jest duża losowość.
Tak, gra się, y, gra się dzieli na cztery rundy. W każdej rundzie mamy przypisane do niej kafelki.
Cztery. Cztery ery.
Cztery ery nawet, dokładnie. Y, I na początku każdej rundy, z, właśnie z odpowiedniej ery, czyli w tym przypadku pierwszej, wykładamy na, trzech, znaczy na dwóch graczy po trzy kafelki w każdym rzędzie.
Na dwóch i trzech.
Na dwóch i trzech, tak, na czterech mamy po cztery. Są one wykładane losowo i to ma znaczenie takie, że każdy kafelek ma swoją cenę, to znaczy tutaj za niego musimy płacić złotem, a za niego musimy płacić mieczami, czyli podbijamy kolonię. A rzędy mówią nam, ile tego złota i tych mieczy musimy wydać. Czyli pierwszy rząd to jest jeden razy złoto plus miecz, drugi to jest dwa i trzeci to jest trzy. Czyli im wyżej, tym drożej. <clears throat> To jest losowo, tu się nic nie, jakby nie, nie schodzi na dół ani do góry, więc, więc jakby to już jest na całą rundę mamy takie, takie wytyczne. A gracze?
Dodatkowo jeszcze dodajmy z innego stosu kafelków pierwszopoziomowych losujemy kafelek, który nam mówi o tym, za co będziemy punktować jeszcze na koniec danej rundy, danej ery.
Mhm. To jest kafelek tam głodu i, i militarny.
W grze wcielamy się w jedną z czterech cywilizacji. Mamy Egipt, Persów, Rzym i Grecję. Każdy z graczy dostaje taką właśnie jedną z planszetek. I na tych planszetkach mamy kilka ważnych informacji.
Tak jest. Mamy już zbudowane budynki. Niebieskie kafelki to są budynki, które, które dają nam kości przede wszystkim, czyli Egipt startowo zaczyna, tak naprawdę każda, każda frakcja zaczyna startowo z pięcioma białymi kostkami.
No, każda, każda frakcja.
Białe kostki to są takie, powiedzmy, najsłabsze, ale też najbardziej uniwersalne, ponieważ już jest tutaj każdy symbol zasobów po, je, po jeden, nie? Czyli na każdej kostce.
Mhm.
Tu mamy dużo zasobów, mamy tam właśnie złoto, jakieś miecze, kamienie.
Mhm.
Każdy z graczy ma też taką kartę pomocy, która wskazuje, co na konkretnych ściankach się znajduje, żeby zawsze mógł sobie podejrzeć.
i tak dalej.
Każdy kostce.
Dokładnie. Mamy też miejsce na cud świata. Tutaj cudy świata, jak w większości gier, gier cywilizacyjnych, najpierw zdobywamy, potem budujemy. I miejsce na lidera. To jest fajnie kolorystycznie, jak widzicie, o, tutaj oznaczone, żeby się nie pomylić, ponieważ każdy kafelek właśnie się różni kolorem, każdy rodzaj kafelka.
Mhm. No i są te kafelki zielone, to są właśnie jakieś terytoria, kolonie, które podbijamy i kładziemy je pod, pod planszę.
Kolonie. Jeżeli zdobę-, zdobędziemy oczywiście.
Jeśli zdobędziemy, tak.
I w swojej, swojej... Aha, mamy jeszcze też żetony. Żetony, które odpowiadają jakby, no, symbolizują ścianki kości, tak? W tym przypadku ta, ten żeton daje mi jedną złotówkę do wydania, a ten żeton daje mi przerzut. Czyli mogę po prostu ile chcę kości w swojej rundzie przerzucić jako akcję. To jest ważne, bo, bo tu robimy akcję nawzajem i, i naprzemiennie i, i, i ten zużycie żetonu przerzutu jest również akcją, czyli ja przerzucę kości, ale nie zrobię nic więcej.
Naprzemiennie.
No i na początku rundy każdy gracz rzuca właśnie tą swoją pulą kości, yy, zbiera też żetony, które zdobywa i po kolei naprzemiennie robimy akcję. Możemy kupować nowe budynki, możemy zdobywać liderów, możemy podbijać kolonie, yy, możemy budować cuda, które, znaczy zdobywać cuda, projekty cudów powiedzmy, które następnie za kamień możemy, czyli odrzucając jeden kamień mogę go zbudować, co da mi nowy żeton plus jakieś tam punkty zwycięstwa.
Zdobywać.
No i tak w zasadzie wygląda y, tura ta główna, czy nie? Czyli nawzajem sobie po prostu robimy akcję.
Naprzemiennie rozgrywamy po, po jakiejś akcji i następuje później koniec, koniec rundy. Natomiast co tutaj jakby, co to są za, za kafelki, które będziemy mogli zdobywać? Pierwsze te niebieskie to są oczywiście kafelki, które dają nam dodatkowe kości i w jaki sposób to działa. Przykładowo, jeśli chciałbym kupić dany kafelek, to on kosztuje mnie oczywiście jeden złoto, o którym już wcześniej mówiliśmy, więc wydaję jedną kostkę lub też mógłbym wydać żeton i ten kafelek kładę na jedną z tych pięciu miejsc, gdzie zastępuję ją, tak jakby, tak? Czyli jeśli na przykład zakrywam to miejsce, to wyrzucam białą kostkę, tak? Czyli mogę wyrzucić kostkę albo z mojej puli, który zużyty, kostek zużytych, albo z puli kostek, których jeszcze nie użyłem. Oczywiście najlepiej wyrzucać z tych zużytych, więc daję to wtedy dodatkową kostkę, ponieważ tą nową kość, którą dostajemy, przerzucamy, dodajemy do swojej puli i możemy nią znowu grać.
Mhm.
Więc jakby te niebieskie kafelki pozwalają nam wykonać więcej akcji w rundzie, ponieważ wymieniamy sobie kostki na lepsze i te kostki, co ważne, zostają na kolejne, kolejne rundy. Czyli jakby rozwijamy swoją cy-, tą cywilizację.
Tak, i ważne, że niebieskie kafle zawsze możemy budować na niebieskich, czyli nie mogę sobie na przykład na liderze zbudować kafla, nie?
Mhm.
To jest istotne dość.
Jeśli miałbym już zajęte wszystkie miejsca, to wtedy muszę nadbudować któryś kafelek, czyli wtedy odrzucam dany kafelek, tracę tą kostkę, która na nim była narysowana, ale dostaję nowe kostki, które są wskazane na tym nowym kafelku.
Tak.
Ogólnie to zawsze działa w każdym przypadku, czyli na przykład jak pozyskam lidera, który daje mi żeton przerzutu, to jeżeli pozyskam w przyszłej rundzie lidera znowu, no to ten oczywiście mi przepada razem z tym żetonem, ponieważ ta jego, powiedzmy, umiejętność y, tracimy, dostajemy inną, następną.
Mhm. Dokładnie. Jeśli chodzi o kolonie, to też jest, to jest proste, akurat kolonię sobie kładziemy pod spód, dostajemy wskazany żeton i, i tyle. Tak, kolonie niektóre też punktują na koniec gry, jeśli mają na nich wskazane punkty. Natomiast jeśli bierzemy dany cud, po prostu kładziemy go na razie na, na swoją planszetkę. Każdy gracz może wybudować jeden cud, znaczy mieć aktywny jakby do budowy tylko jeden cud. Natomiast tutaj możemy za pomocą trzech kamieni później wybudować dany, dany cud i musimy jakby uzbierać trzy kamienie z naszych kostek. Jeśli je mamy, to wtedy je odkładamy na naszą planszetkę. Trzy kamienie. Wtedy cud jest wybudowany, kładziemy go pod, pod swojej planszy, czy tam z boku i dostajemy konkretny znowu żeton.
Mhm. Plus punkty na koniec gry, bo cuda też zawsze nam punktują mniej lub więcej.
Mhm.
Yy, I gramy tak, dopóki nie skończą nam się możliwości, albo już nie chcemy, powiedzmy, kontynuować tej tury.
Jeszcze jedna rzecz, zanim przejdziemy do końca tury, to jest, że każde dwie kostki można użyć jako jeden z trzech symboli.
A.
Albo możemy wykorzystać to jako złoto, albo jako kamień, albo jako te liście laurowe, które są też tutaj wskazane. Te liście będą służyły później do, do głodu.
No, takie jakieś zboże czy coś.
Mhm.
Yy, I jak już robię wszystkie swoje akcje i będę chciał spasować, po prostu pasuję, czekam na, na resztę graczy, aż oni spasują, ponieważ tutaj może być tak, że ja szybciej spasuję, a ty będziesz jeszcze robił tam trzy cztery akcje, czy nawet więcej. Yy, I potem jest następna faza rundy, czyli sprawdzanie punktów.
Tak, produkcja i punktowanie za książki. Na kostkach mamy też wyniki książek, takiej nauki i wtedy tyle, ile mamy książek, o tyle przesuwamy się na torze książek, tak?
Taka nauka chyba.
Czyli jeśli mam jedną książkę, przesuwamy się o jeden, ja powiedzmy nie mam, czyli mamy sytuację taką jak obecnie i sprawdzamy, kto jest na samej górze, kto jest pierwszy i ten gracz dostaje tyle punktów zwycięstwa, ile jest graczy za nim. Czyli jeśli byłoby tu cztery graczy, to bym dostał trzy punkty, jeśli miałbym za nimi. Natomiast w przypadku wariantu dwuosobowego po prostu dostaje się dwa punkty za gracza, który jest za nami. To jest taki, taki jeden z wariantów.
Mhm. Ważna rzecz, ten tor się nie resetuje, czyli tutaj może być taka kula śniegowa troszeczkę, że im szybciej będę się od, oddalał od pozostałych graczy, tym ciężej będzie mnie dogonić, więc te punkty będę sobie robił, nie?
Mhm. Mm, tak, ale z drugiej strony no masz dużo książek, ale nie masz innych akcji, więc to się gdzieś tam balansuje.
Tak, tak. No.
Kolejna rzecz to jest rozpatrywanie tego kafelka tutaj, tak? Czyli to jest rozpatrywanie głodu. I teraz możemy wydać dwa te liście, które udało nam się uzbierać w trakcie rundy, żeby po prostu dostać dwa punkty. Ten generalnie kafelek to jest jakby z pierwszej rundy, one mają oznaczenie tutaj na samym dole. Każdy kolejny będzie, koszt-, będzie więcej potrzeba uzbierać rzeczy i też więcej punktów się dostaje. Tu jest na przykład z czwartego poziomu. Więc im wyżej, tym im, im dalsza część gry, tym więcej trzeba będzie nazbierać tych zasobów.
I tu nadwyżka przepada, że jak muszę uzbierać dwa, a uzbieram cztery, to i tak nie dostanę tych punktów podwójnie, zawsze dostaję tyle punktów, ile jest napisane na kafelku.
Tak, tak. Możemy spełnić tylko z kafelka jedną rzecz raz.
Mhm.
Następnie ustalamy kolejność graczy. Kolejność graczy rozpatruje się zgodnie z tym, ile mamy mieczy na kostkach lub na żetonach, bo to w sumie kumulujemy. Osoba, która ma na więcej, przyjmuje kartę, tak, to jest akurat ka- druga karta z drugą, drugą osobą, to jest pierwszego gracza, więc jakby wymieniamy się kartami i nowa runda będzie wyglądała już inaczej.
Trzy gry.
I na koniec mamy jeszcze wojnę, czyli rozpatrujemy znowu ten kafelek, ale w tym przypadku jego dolną część, czyli patrzymy, kto ile ma mieczy, ten dostaje odpowiednią liczbę punktów. Oczywiście musimy te miecze tutaj wydać. I to jest w sumie koniec całej rundy,
Tak. Gramy tak cztery rundy. Następna runda oczywiście to wszystko spada, co nie zostało kupione. Wykładamy y, kafelki z nowej ery, przerzucamy nasze kości, aktywujemy nasze żetony. No i zaczynamy nową rundę od, od nowa. Oczywiście z każdą erą y, te powiedzmy kafelki są coraz silniejsze. Nie? Na przykład już w drugiej erze możemy dostać dwie kostki na jednej, na jednym kafelku. Na przykład jest taka zielona, bo to jest w dodatku, ale tutaj masz żółtą i, i białą.
z czego jedna jest biała, druga jest specjalna. Natomiast w trzeciej erze mamy już kafelki, które dają po prostu dwie, dwie kostki danego koloru, więc to już są dużo, dużo mocniejsze.
Mhm. Czwarta zazwyczaj już nie daje nam kostek, tylko daje nam zazwyczaj jakieś punkty, jak na przykład budynek. O, on już nie daje, on daje już same punkty, tak? Czyli te kostki stracimy, ale jak one były zużyte, to one już nam nic nie dadzą, nie?
I w sumie tyle. Tak wygląda cała rozgrywka. Gra jest bardzo szybka, mniej więcej na pół godziny rozgrywki. Przy dwóch osobach, przy trzech, czterech pewnie troszkę dłużej.
Spokojnie.
Natomiast jest to bardzo fajna, przyjemna rozgrywka i dzisiaj mam ze sobą chyba ponad dwadzieścia już partii w tą grę. Bardzo ją lubię generalnie, bardzo często w to, w to grywam. Jest to taki fajny filler na, na wykończenie wieczoru.
Mhm. Tak, no bo jest szybki, ale jest też, można się pobawić tu tylko pokombinować, nie?
Mhm. Oczywiście no, jeden z głównych mankamentów to jest losowość. Tutaj jest dosyć spora. Mimo to, że mamy te żetony przerzutów, to i tak ta losowość czasami może zaboleć. To, to jest jakby jedna z tych rzeczy.
No ale nie ma tu pustych ścianek, więc zawsze coś tam dostaniemy, nie? Lepsze czy gorsze, ale...
Zawsze możemy coś wygenerować, to jest, to jest fakt. Fajnie jest właśnie to, tutaj jest duża, dużą rolę pełni bycie pierwszym w grze, bo tak wiecie, kafelki generalnie losowo są wykładane z całej puli tych kafelków i nie wszystkie też wejdą do gry. I czasami jest mniej kafelków, które dają wam dodatkowe kości, a dodatkowe kości dają więcej akcji i możliwości do wykonania, więc czasami jest walka po prostu jak najszybciej, żeby zdobyć te, te kafelki z tymi, z tymi dodatkowymi kośćmi.
Tak, no bo gdzieś mniej więcej połowa wchodzi. Ciekawy jestem wariantu takiego, jakby nie weszły w ogóle te ulepszenia kości i cały czas byśmy działali na białych.
<laughs> To by było ciężko pewnie. Coś mi się jeszcze nie zdarzyło, zawsze jakieś tam kostki wchodzą.
Tak, dużo ich jest, no.
Yy, tak, mi się też bardzo podoba ogólnie fajna, fajna taka, mm, fajne odzwierciedlenie tej podstawki, gdzie, gdzie no, czuć troszeczkę to właśnie rozwój cywilizacji i tak dalej z podstawowej wersji, ogólnie z gier cywilizacyjnych. Yy, przyjemna, przyjemna kościanka. Ta losowość mi zupełnie nie przeszkadza. Też żetony dużo dają, no bo zdobywanie żetonów jakby to jest jedna, ścian-, jedna ścianka już gotowa, więc tutaj nie ma tej losowości.
Mhm.
Yy, więc żetony są bardzo spoko.
Dodajmy jeszcze, mamy te trzy rodzaje kostek, o których rozmawialiśmy, czyli mamy kości złote, złote, czerwone i niebieskie. Teraz co te kości mają? Złote kości generalnie dają kasę, czyli mamy jeden, dwa albo trzy kasy lub też właśnie te listki, które służą do, do rozpatrywania głodu. Kości te wojenne to mają miecze od jeden do trzech, mają też kamień, który możemy, za który możemy budować cudy oraz jedną ściankę z list, listkami. No i kości niebieskie generalnie mają tylko kamienie i tylko książki. Są takie kości naukowe, którymi albo budujemy, albo podnosimy się na torze.
Mhm.
Więc jakby też wybór tych kości, które sobie tutaj będziemy dobierać, jest też mega istotny, bo wtedy nam to troszkę nadaje kierunek, jakim będziemy szli w trakcie, w trakcie gry.
Tak jest. No i mamy też jeszcze tutaj dodatek.
Tak, dodatek wprowadza dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Natomiast co tu się dzieje? Dochodzą asymetryczne plansze graczy.
Przede wszystkim, no.
Przede wszystkim tu akurat graliśmy na, na asymetryczne, mamy ich cztery jakby cztery plansze, ale one są dwustronne, tak?
Jest Polska.
Więc, tak, więc jakby mamy ich tak naprawdę osiem różnych frakcji. I jak ten twój suchar szedł?
Gra nie została wydana w Polsce, ale Polska została wydana w grze.
<laughs> Okej, także mamy naszego sucharzystę. I frakcje dają właśnie tą asymetryczność, która jest fajna, tak? Na przykład niektórzy mają, tak jak Polska tutaj ma dwie opcje na liderów, ale ma na przykład tylko cztery miejsca na cztery, z czterema kostkami zaczyna i o dziwo da radę z tym grać, bo, bo udało się dzisiaj wygrać.
Mhm, tak. Dwóch liderów.
Yy, no, mamy Koreę, która ma na przykład sześć kostek na starcie, ma jakby cztery pozycje, ale ma po dwie kostki. Yy, ma od razu na starcie jeden dodatkowy żeton gdzieś ka- kasy plus dużo przerzutów. Yy, tu mamy Etiopię, która na przykład ma żeton z dwoma kostkami budowy, więc już wiemy, że ta frakcja będzie mocno szła w budowanie cudów. Żeton z trzema kasy, czyli po prostu kupujesz sobie co chcesz i tak dalej, więc jakby tych frakcji jest bardzo fajnie dużo, o, na przykład Arabowie mogą kilka cudów naraz budować, więc jest ta asymetryczność bardzo, bardzo tutaj fajna i, i fajnie się w, w to, w to gra.
Mhm. Mhm. No już to jak gramy zazwyczaj, to zawsze wybieramy te frakcje asymetryczne, nie? Już tu pomijamy te zwykłe, no bo, no bo to ja lubię asymetrię w grach, szczególnie w grach euro.
No, zgadza się. Dochodzą też fajne żetoniki z przerzutami.
To są takie z czerwonymi strzałeczkami dookoła, czy tam pomarańczowymi. To są specjalne żetony, które pozwalają Wam przerzucić kostki i od razu wykonać rundę. W przeciwieństwie do tych zwykłych, które tylko pozwalają Wam jako akcję przerzucić i poczekać dopiero do, do kolejnej, do kolejnej fazy.
Mhm.
Mam również zielone kostki. Zielone kostki są bardzo mocne, to znaczy, że mają na każdej ściance po dwa symbole i to jest, to jest dużo, ale mają też taką piąstkę narysowaną.
I ikonkę buntu.
No i ikonkę buntu. To jest Unrest się dodatek nazywa, to może tak nazwijmy, więc jakby ten bunt się tutaj też pojawia. I to jest złe. <laughs> W sensie, jeśli rzucicie kostkami i wypadnie wam ta piąstka, to macie jedną z dwóch opcji do wykonania. Albo musicie przerzucić wszystkie kostki, które mają tą ikonkę i na to tracicie całą rundę, albo zrzucacie tą kostkę do puli kostek zużytych, czyli jej w ogóle nie wykorzystacie i wtedy możecie wykonać akcję. Więc jakby tutaj troszkę ryzykujecie, że, że może wam się ten, ten symbol pojawić i troszkę was opóźni w działaniach. Natomiast no, jak już uda wam się dobrze rzucić, to z kolei macie dużo, dużo symboli.
Mhm. Mamy też yy, taką fajną opcję pasowania, ponieważ tutaj w podstawce jak się pasuje, no to po prostu kończysz rundę, a natomiast w dodatku mamy takie trzy żetony i w momencie, kiedy pierwszy gracz spasuje, wybiera sobie jeden z trzech żetonów, no i dostanie taką ikonkę na koniec tej rundy do podsumowania, która mu może pomóc zdobywać punkty albo na przykład miecze i tak dalej.
Mhm.
Na dwóch graczy tylko jeden gracz to otrzyma, a na więcej graczy zawsze jeden zostaje, nie? Czyli ten ostatni gracz nie weźmie po prostu żadnego żetonu, który spasował.
Znaczy zawsze dostaje każdy gracz, który spasuje, poza ostatnim.
Mhm.
Ostatni gracz po prostu już tego żetonu nie dostaje, więc...
Tak. I są takie też achievementy, jakby można to nazwać, czyli gracz, który ma na przykład najwięcej mieczyków, dostaje plus dwa punkty.
Mhm.
Tutaj na przykład to są takie, taka pasywka.
Hmm.
Yy, tutaj każdy ten żeton jest warty podwójną ilość tych, tych symboli. Tutaj ostatni gracz, który spasuje, dostaje dwa punkty. I takie różne ciekawe rzeczy, takie wydarzenia można powiedzieć, nie?
No takie do, do spełnienia, kto pierwszy to zrobi, ten jeszcze coś tam może dodatkowo jakieś zapunktować. Więc tych punktów tu idzie troszkę więcej zdobyć niż, niż w podstawowej wersji.
Tak, także dodatek wnosi sporo y, fajnych rzeczy, poprawia grę troszeczkę, chociaż podstawka sama w sobie jest super, ale, ale rzeczywiście ten dodatek ją troszeczkę koloryzuje.
Oczywiście dochodzą nowe kafelki jeszcze. Każdy kafelek tam, gdzie jest to unarysowane, to właśnie dodaje te zielone kostki.
Tak, tak, sporo tego jest.
Są jakieś nowe specjalne żetony, które są właśnie, mają więcej, yy, więcej tych, tych zasobów na nich narysowanych, więc no, jest tutaj całkiem sporo.
Mhm.
Nie są to jakieś zmiany drastyczne, ale no, wprowadzają fajne takie ułatwienia i usprawnienia tej, tej gry.
Mhm.
Tyle w sumie, jeśli chodzi o Nations The Dice Game. Grę bardzo polecamy ze swojej strony, jeśli możecie gdzieś sobie nabyć ją, to, to, to warto. Mm, dodajmy jeszcze, że ta gra jest dostępna też na Yucata w wersji elektronicznej, na Błatażo coś tam, coś tam.
Mhm. Rzut, Że to było?
Że to było? Tak, na innej stronie francuskiej, gdzie można grać w gry online, więc warto sobie sprawdzić tą grę nawet przed zakupem, zobaczyć, czy to jest coś, co, co Wam się może spodobać. Natomiast bierzcie pod uwagę, że jest to gra euro, ale z dużą dozą losowości.
Mhm. I też jest, jeśli chodzi o to, że nie ma polskiej wersji, jest niezależna językowo, bo tak naprawdę mamy tylko nazwy budynków i tak dalej, co jest tylko fluffem, więc spokojnie można grać z kimś, kto tego języka nie zna.
Dokładnie. Dzięki serdecznie. Jeśli chcecie mieć y, Polskę w grze, <laughs> która jeszcze nie została wydana w Polsce, to bierzcie. A my tymczasem żegnamy się i widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku.
Trzymajcie się, cześć.
Hej!